Klimatyczne oszustwo. Jestem za tego typu szczepionką.
Rozdaję teraz szczepienia. Uważam, panie pośle, że pana wyrazistość języka nie spowoduje więcej lajków w mediach społecznościowych.
Witajcie serdecznie, moi kochani, na naszym kanale. Na ostatnim posiedzeniu Sejmu doszło do prawdziwej ofensywy ze strony Konfederacji. Ministerka klimatu Paulina Hennig-Kloska broniła jak lwica absurdalnej ustawy o Zielonym Ładzie. Co więcej, porównała Polskę do Niemiec i stwierdziła, że powinniśmy być tak jak oni. Na te słowa posłowie Konfederacji aż się wzburzyli i zaczęli szturmować mównicę sejmową. Przemysław Wipler z ironią i wściekłością odniósł się do ustawy, porównując ją do technologii z epoki kamienia, symbolizowanej przez Freda Flintstona. Skupił się na problemach praktycznych związanych z wprowadzeniem stref czystego transportu, wskazując na brak parkingów i ogromne koszty dla samorządów.
Ta ustawa powinna nazywać się ustawa imienia Freda Flintstona, który był wielkim promotorem transportu niskoemisyjnego. Młodzi nie znają, ale starsi pamiętają, jakim wozem on jeździł, jaki był napęd tego samochodu. Byłoby to zabawne, gdyby nie to, że w ramach wdrożenia takiej ustawy będą ograniczane prawa obywatelskie. Kilka miesięcy temu zaskarżyłem jedną z pierwszych uchwał o strefie czystego transportu, strefie czystego transportu w Warszawie i w związku z tym mam pytania do następującej ustawy. Co zrobić, żeby samorządy nie mogły, tak jak w Warszawie, przy fikcyjnych konsultacjach społecznych wprowadzać stref czystego transportu? Co zrobić, by nie wprowadzać stref czystego transportu, gdy nie wyznaczono miejsc parkingowych dla tych ludzi, którzy będą przyjeżdżali do danych miast i nie ma w Warszawie na przykład miejsc żadnych, do których mieliby oni zostawić samochody, którymi przyjechali? Co zrobić, by samorządy miały z czego pokryć dodatkowe koszty wynikające z tego, że nie będą musiały wymienić tabor samochodowy, autobusowy i co zrobić, ile to będzie wszystko kosztowało miasta, w których to będzie wprowadzone w najbliższych pięciu latach?
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Witold Tumanowicz skrytykował przymus ustawowy wdrażania elektromobilności, nazywając go chorej agendą ekoterrorystów. Podważył sens regulacji, argumentując, że opłacalne rozwiązania transportowe powinny wynikać z mechanizmów rynkowych, a nie z przepisów.
Czy ministerstwo ma wyliczone koszty zdrowotne Polaków, którzy są zmuszeni słuchać tych klimatystycznych kretynizmów? Uważacie, że jak Polacy zapłacą E T S-owy haracz bożkowi klimatu, to przestanie się gniewać i nie będzie gwałtownych powodzi zsyłać.
Naprawdę, czy uważacie Polaków i samorządowców za tak nierozsądnych, że nie są w stanie samodzielnie zdecydować o bardziej opłacalnych rozwiązaniach transportowych? Skoro elektromobilność jest tak korzystna, to dlaczego potrzeba przymusu ustawowego, by zmusić ludzi i miasta do jego wdrożenia? Dlaczego nie pozwolicie Polakom jeździć tym, czym chcą? Dlaczego nie pozwolicie jednostkom samorządu terytorialnego na wybór takich pojazdów, jakie ich stać? Niech zadziała mechanizm rynkowy, jak elektromobilność będzie opłacalna, to sama wyprze stare metody transportu. Zakończcie wdrażanie tej chorej agendy ekoterrorystów, która ściąga naszą gospodarkę na dno.
Bartłomiej Pejo zwrócił uwagę na brak konsultacji z kierowcami i środowiskami transportowymi przy tworzeniu ustawy. Wskazał na zamordystyczny charakter regulacji, które mogą doprowadzić do wykluczenia transportowego w największych polskich miastach.
Większość autobusów będzie miejsko-wiejskich i w ten sposób e, będzie rozwiązany ten problem. Szanowni Państwo, dlaczego pytanie do pani minister Hennig-Kloski, która wyszła, jak widzimy, sprytnie, nie odpowiadając zapewne na pytania, które właśnie przed nami. Dlaczego nie konsultujecie Państwo tego projektu, tego zamordyzmu klimatycznego z kierowcami, z tymi, którzy będą przez Was wykluczeni, jeśli ta ustawa zostanie przegłosowana? Dlaczego odrzucacie jako koalicja rządząca wniosek o wysłuchanie publiczne? <clears throat> Wniosek, który był w moim imieniu kierowany przez wiele środowisk, które martwi się o to wykluczenie w największych miastach Polski. Dziękuję bardzo.
Grzegorz Płaczek poddał w wątpliwość sens transformacji zeroemisyjnej bez zaangażowania globalnych graczy, takich jak Chiny czy Stany Zjednoczone. Zapytał o rzeczywiste koszty wdrożenia takich zmian w dużych polskich miastach, wskazując na ich potencjalne obciążenie finansowe.
Przenieśmy się na chwilę do dwa tysiące czterdziestego roku. Do tego roku, o którym tak często mówimy, do tego roku, że będziemy mieć w Polsce w stu procentach transport zeroemisyjny. Rozumiem, że będziemy częścią wspólnej walki o piękny, cudowny świat i do, razem z nami będą walczyć o tą zeroemisyjność i Stany Zjednoczone, i Indie, i Chiny, no bo bez nich to tak naprawdę cała walka nie ma kompletnie żadnego sensu, jest to tylko i wyłącznie jakaś chora ideologia. Czy państwo w takim razie, przygotowując te największe, ponad stutysięczne miasta w Polsce, które będą musiały w pierwszej kolejności, w perspektywie najbliższych trzech bądź pięciu lat, zresztą mówił o tym również pan poseł Wipler, One będą musiały kupować te nowe autobusy. Czy państwo szacowaliście te koszty i czy porównywaliście koszty również serwisowania tych samochodów w perspektywie i autobusów zeroemisyjnych w perspektywie trzech do pięciu lat?
Konrad Berkowicz skrytykował globalistyczne podejście do walki z emisją C O dwa, wskazując na marginalny wpływ Polski na światową emisję. Przypomniał o zaniedbaniach rządu w budowie elektrowni atomowej, co jego zdaniem pokazuje brak realnych działań.
Co się zasadza na przekonaniu, że emisja C O dwa powoduje globalne ocieplenie. Globalne ocieplenie powoduje, jak mówi prezydent Trzaskowski, że planeta płonie, a to nas pcha do rychłej katastrofy. I nawet zakładając, że ta mitologia jest prawdziwa, to problem polega na tym, pani minister, że emisja C O dwa w Unii Europejskiej to jest osiem procent światowej emisji, w Polsce około jednego procenta. Nawet jak ją zlikwidujemy, to nic to nie zmieni, zwłaszcza że likwidowany w Unii Europejskiej przemysł wysokoemisyjny, na czym tracimy gospodarczo, przenosi się do Chin czy Indii. Tym bardziej nic się nie zmienia. Nie zmienimy tej sytuacji, pani minister, za dotknięciem czarodziejskiej leszczyny. E, przepraszam, czarodziejskiej różdżki. Tymczasem Donald Tusk w dwa tysiące dziewiątym roku, jak rządził, obiecał budowę elektrowni atomowej do dwa tysiące dziewiętnastego. Jak weszliście do władzy, przesunęliście ten termin do dwa tysiące czterdziestego, czyli uwaga, za terminem likwidacji elektrowni Bełchatów. I to wasze ideologiczne wariactwo oznacza rychłą katastrofę. Dziękuję bardzo.
Włodzimierz Skalik podkreślił brak wiary rządu w zdolność obywateli do podejmowania samodzielnych decyzji. Ironizował, że zamiast regulacji potrzebne są szczepionki na wiedzę, by zrozumieć klimat i realia energetyczne.
Ja mam konkretne pytanie, dlaczego tak brakuje wam wiary w ludzi, że są w, sobie, są w stanie sami ocenić, co dla nich jest dobre, co dla nich jest efektywne? Brak wiary. Dlaczego? Przecież gdy ludzie decydowali się oderwać od ziemi, nie było potrzebne do tego żadne ministerstwo. Potrafili skonstruować, zbudować samolot i wystartować z nim. Przecież, żeby przesiąść się z dorożki na, do samochodu spalinowego, niepotrzebne były żadne wasze dyrektywy, żadne ustalenia. Skąd tak mało wiary w ludzi? I ponieważ jesteście państwo zwolennikiem szczepień, chciałbym panią minister, tu obecną i nieobecną Hennig, minister Hennig-Kloskę, zaszczepić wiedzą w postaci badań, ponad dwustu badań naukowych, które wykazują klimatyczne oszustwo.
A pan poseł jest y, chyba przeciwko szczepieniom, to Tak, rozdaje teraz szczepienia.
Krzysztof Mulawa zwrócił uwagę na niewydolność rządu w tworzeniu efektywnych narzędzi transformacji ekologicznej, takich jak lista zielonych urządzeń. Wskazał na absurdy związane z brakiem dopasowania rozwiązań do polskich warunków klimatycznych i geologicznych.
Wielkie, piękne słowa. Przyszłość Polski, świata, transformacja, zeroemisyjność, elektromobilność. Super, wszystko fajnie, tylko ja mam, pani minister, mam wątpliwości, czy będziecie w stanie podołać takiemu, takim wyzwaniom, jak nie byliście w stanie skonstruować, pani minister, nadal nie jesteście w stanie skonstruować dobrze napisanej listy zielonych urządzeń, tak zwanej liście ZUM, na której nadal znajdują się pompy ciepła, które są niedopasowane do naszych warunków klimatycznych, geologicznych i powodują rachunki grozy. No ale skoro pytania, no to mam dwa pytania. Pierwsze o prezydenta tego miasta, Warszawy. No, czy przewidujecie, szanowni państwo, dofinansowania do wymiany samochodu pana Trzaskowskiego, który nadal jeździ wysokoemisyjnym pojazdem? No i z drugiej strony yy, moja żona, nauczycielka, mieszkamy w Warszawie, już za chwilę yy, nie będzie mogła podróżować naszym, naszym prywatnym samochodem po Warszawie, nie będzie mogła doje-, dojechać do innej dzielnicy, żeby uczyć dzieci. Jakie dofinansowania przewidujecie państwo dla nauczycielek?
Jak widzicie, te mocne słowa konfederatów mówią jedno: precz z Zielonym Ładem. Czy polityka Unii Europejskiej sprawi, że Polska straci na tym układzie? Dziękujemy za obejrzenie naszego materiału. Zachęcamy Was do zasubskrybowania kanału oraz o ocenę materiału. Zostawcie też po sobie jakiś fajny komentarz i udostępnijcie ten film dalej. Zostańcie z nami i bądźcie z polską polityką na bieżąco. Do usłyszenia.